Witam serdecznie wszystkich fanów wszechstylowej walki wręcz. W ten weekend czeka nas numerowana gala U F C w T-Mobile Arena w Las Vegas. U F C trzysta trzy Pereira versus Prochazka dwa. W walce wieczoru pojedynek o pas mistrzowski kategorii półciężkiej, starcie rewanżowe pomiędzy mistrzem Alexem Pereirą a byłym mistrzem Jirim Prochazką. Pierwotnie w walce wieczoru mieli zmierzyć się Conor McGregor z Michaelem Chandlerem, jednak McGregor doznał kontuzji i to starcie nie doszło do skutku. Alex Pereira zdaje się po raz kolejny ratuje ważną numerowaną rozpiskę dla U F C. Do tego bardzo interesujące starcie w kategorii piórkowej pomiędzy Brianem Ortegą a Diego Lopesem. W kategorii półśredniej Ian Garry kontra Michael Venom Page. Sporo ciekawych zestawień na tej rozpisce. Przejdę do ich omówienia. W kategorii koguciej Ricky Simon zmierzy się z Viniciusem Oliveirą. Brazylijczyk zadebiutował w U F C w ostatniej walce, mierząc się z rywalem sprowadzonym na zastępstwo na ostatnią chwilę, również debiutującym w U F C Bernardo Soparzem. Wygrał przez nokaut latającym kolanem w trzeciej rundzie, chociaż miał kłopoty w tej walce w pierwszej i drugiej rundzie, będąc no, wręcz dominowanym w parterze przez Szweda. Specjalizuje się Oliveira w stójce, szesnaście wygranych przez nokaut na jego koncie, bardzo dobre ma latające kolano, czym mógłby zaskoczyć Rickiego Simona. Jednak nie wydaje mi się, żeby tak się stało, bo to dosyć duży przeskok, jeśli chodzi o poziom rywalizacji. Simon to zawodnik z rankingu z dużym doświadczeniem w walce z czołówką dywizji. Ostatnie dwie walki co prawda przegrał, ale to wciąż bardzo dobry zapaśnik, na pewno lepszy od ostatniego rywala Viniciusa Oliveiry. Postawię na to, że zdominuje on Brazylijczyka w parterze i mój typ na wygraną Rickiego Simona przez poddanie. W kategorii muszej Carlos Hernandez zmierzy się z Reyem Tsurują. Japończyk zadebiutuje w U F C, jest niepokonany w zawodowej karierze, młody zawodnik z dziewięcioma zwycięstwami na koncie, trzy ostatnie w turnieju Road to U F C. Zawodnik, który lubi kończyć walki przed czasem, dąży do tego zakończenia. Osiem wygranych właśnie w ten sposób, cztery przez ciosy i cztery przez poddania. Dobrze wyglądały jego obalenia w ostatnich walkach. Potrafi też wykonać rzut i w ten sposób sprowadzić rywala do parteru. Dosyć dobrze radzi sobie też w klinczu. W parterze lubi wejść w technikę pod twistera. Dobra kontrola i przechodzenie pozycji, stąd też te wygrane po uderzeniach w parterze i poddania. Natomiast czy jego umiejętności zadziałają na poziomie U F C, no to jest pytanie, na które dostaniemy odpowiedź. W ostatniej walce, którą zakończył co prawda uderzeniami na sam koniec pierwszej rundy, to miał trochę kłopotów z przeniesieniem walki do parteru, a w stójce Szczególnie w dłuższym dystansie nie jest on tak dobry jak jego rodak Tatsuro Taira i można go mocno trafić ciosem. Co Carlos Hernandez jest w stanie zrobić, co pokazywał to w swoich ostatnich walkach. Myślę, że będzie go trudniej sprowadzić do parteru niż poprzednich rywali Tsurui. Jeżeli będzie w stanie Hernandez utrzymać tę walkę w stójce, to może on wypunktować Japończyka, a może nawet zakończyć tę walkę przed czasem, czego był bardzo bliski w starciu z Denisem Bondarem, no, gdzie właściwie sędziowie ukradli mu tą wygraną przed czasem. Może być to bardzo bliskie starcie, jednak podoba mi się ten styl grapplingu Japończyka, dlatego postawię na wygraną Reya Tsurui przez decyzję sędziowską. W kategorii ciężkiej Andrzej Arlovski zmierzy się z Martinem Budajem. Były mistrz U F C Andrzej Arlovski swoje najlepsze lata ma już dawno za sobą, ale wciąż podejmuje wyzwania w oktagonie. Ostatnio nie wiodło mu się najlepiej, ma za sobą trzy porażki z rzędu, przegrywał z Marcosem Rogerio de Limą przez poddanie, rozbijał go ciosami Don'Tale Mayes i przegrał też przez decyzję z, z Waldo Cortesem Acostą. Wcześniej kilka walk wygranych przez niejednogłośne decyzje z zawodnikami również z dołu tej dywizji wagowej. Widocznie Arlovski ma już kłopot z rywalami wywierającymi na niego presję. No, myślę, że Martin Budaj nie będzie tutaj próbował jakichś technicznych wymian w stójce, tylko będzie napierał do zbliżenia tego dystansu, bo Słowak dosyć dobrze radzi sobie też w klinczu. Przegrał Budaj ostatnią walkę przez nokaut z Szamilem Gazijewem, no ale Rosjanin jest mocny, szczególnie w pierwszej rundzie, co pokazał, ale wcześniej Budaj wygrał dosyć pewnie przez poddanie Kimurą z Joshem Parisianem. Wygrał też na punkty z Jake'em Collierem bardziej przekonująco niż Arlovski. Postawię w tej walce na wygraną Martina Budaja przed czasem, Budaj przez poddanie. W kategorii słomkowej kobiet zmierzą się Michelle Waterson-Gomez z Gillian Robertson. Kanadyjka Robertson no to świetna specjalistka od jiu-jitsu, dziewięć wygranych w karierze przez poddanie, w tym aż siedem takich wygranych w U F C. Zmieniła kategorię wagową z muszej na słomkową i wygląda w tej nowej dla siebie kategorii wagowej dosyć dobrze, chociaż przegrała jedną z tych trzech walk w tym limicie z Tabatą Ricci przez decyzję. No i to pokazuje, że Robertson ma kłopoty, kiedy nie jest w stanie sprowadzić walki do parteru w korzystnej dla siebie też pozycji. No chociaż z pleców też potrafi poddawać, ale na rywalkę, która zdecyduje się sama ją sprowadzić do parteru, może to nie zadziałać. No, Michelle Waterson-Gomez raczej będzie starała się utrzymać tę walkę w stójce, gdzie Kanadyjka jest dużo mniej groźna, no i to Amerykanka powinna mieć zdecydowanie przewagę. No i jest to w stanie, myślę, Michelle Waterson zrobić.
Ma bardzo dobrą obronę przed obaleniami, też całkiem niezłe jiu-jitsu w jej wykonaniu, w stójce styl karate. No, zła passa walk w ostatnich latach, dużo tych porażek, w tym cztery ostatnie walki przegrane, ale z drugiej strony też nie miała łatwych przeciwniczek, większość z nich w rankingu i to wysoko. Myślę, że stać ją tutaj na wygraną i odbicie się. Postawię w tej walce na wygraną Michelle Waterson-Gomez przez decyzję sędziowską. W kategorii koguciej Payton Talbott zmierzy się z Yanisem Ghemmourim. Talbott niepokonany po wygranej w kontenderze i otrzymaniu kontraktu. Wygrane dwie walki w oktagonie przeciwko Nickowi Aguirre i w ostatniej walce efektownie pokonał Camerona Saimana. Efektowny styl walki, duża pewność siebie, szczególnie groźny w stójce, ale może mieć kłopot, jeżeli rywal sprowadzi go do parteru, tak jak w pierwszej rundzie walki z Nickiem Aguirre. A Yanis Ghemmouri lubi tę walkę sprowadzać do parteru. Ma też cztery poddania, no ale to w większości na galach w Europie. W U F C tylko jedna walka przegrana przez nokaut techniczny po kopnięciu na korpus w trzeciej rundzie z Williamem Gomisem. Chociaż był to debiut kategorii wyżej, ale warunki fizyczne zawodników podobne. Nie myślę, że nie będzie tutaj jakiejś dużej przewagi siłowej jednego bądź drugiego. Talbott bardzo mi zaimponował tą wygraną nad Cameronem Saimanem i postawię na to, że będzie w stanie taki występ powtórzyć. Mój typ na wygraną Paytona Talbotta przez nokaut techniczny. W kategorii piórkowej Charles Jourdain zmierzy się z Jeanem Silvą. Kanadyjczyk Jourdain, zawodnik bardzo wszechstronny, ma na swoim koncie osiem wygranych po ciosach i pięć poddań. Potrafi wstrząsnąć rywalem ciosem, potrafi poddać, złapać w duszenie. Często dawał ekscytujące walki, potrafił toczyć właśnie wyrównane boje z mocnymi rywalami, jak chociażby Shane Burgos czy Nathaniel Wood, z którymi co prawda przegrał przez decyzję. W ostatniej walce przegrał niejednogłośnie z Seanem Woodsonem. Moim zdaniem powinno być jednogłośnie. Nie był w stanie sobie poradzić z zasięgiem Woodsona, który bardzo dobrze potrafi zarządzać dystansem, trzymać rywala na odległość i prezentuje wysoki poziom boksersko. Jourdain lepiej czuje się idąc na wymianę ciosów z przeciwnikiem, który wywiera na nim presję. No a w ten sposób walczy Jean Silva, który też nie ma tym razem przewagi warunków nad Kanadyjczykiem. Taki sam zasięg, jest nawet niższy od Jourdaina. Dużo mniejsze doświadczenie w U F C, tylko jedna walka w oktagonie, wygrana przez nokaut w pierwszej rundzie z Westinem Wilsonem. Wcześniej występ w programie Contender, gdzie pokonał solidnego przeciwnika, niepokonanego wtedy Argentyńczyka Kevina Vallejosa. Pokazywał Jean Silva, że ma dobro, dużą siłę ciosu, dziewięć wygranych przez K O T K O w jego bilansie. Też trenuje w dobrym klubie. Podoba mi się to zestawienie, myślę, że mogą oni dać dobrą walkę. Ja postawię tutaj na wygraną Kanadyjczyka, mój typ na wygraną Charlesa Jourdaina przez decyzję.
W kategorii piórkowej zmierzą się Cub Swanson z André Filim. Pojedynek dwóch weteranów, ponad dwudziestu walk w U F C. Bilans w U F C Swansona nieco lepszy, też więcej walk z zawodnikami z czołówki na jego koncie, ale jest też sześć lat starszy od Filiego. No ale obaj mają już, zdaje się, swój najlepszy okres kariery za sobą i w ostatnim czasie przeplatają zwycięstwa porażkami. Obaj dysponują dobrym jiu-jitsu, ale preferują walkę w stójce. Miał trochę w ostatnich walkach Swanson kłopoty z kopnięciami rywali, a Fili robi to dosyć dobrze, zarówno te niskie kopnięcia, jak i na korpus, ale sam też Fili popełnia błędy i odsłania się, bywał kilkukrotnie nokautowany, a Swanson pokazywał, że wciąż nawet w wieku czterdziestu lat ma szybkie ręce i jest on w stanie zaskoczyć rywala. Jak dla mnie na papierze bliskie starcie, postawię jednak na Cuba Swansona przez decyzję sędziowską. W kategorii średniej Joe Pyfer zmierzy się z Markiem André Barriault. Pyfer po serii trzech szybkich zwycięstw z Alenem Amedowskim, Geraldem Meerschaertem i Abdulem Razakiem Al-Hassanem przegrał swoją ostatnią walkę z Jackiem Hermanssonem przez decyzję. Hermansson okazał się dla niego trudny do trafienia, wymęczył go i porozbijał na pełnym dystansie pięciu rund. Ale to też cenne doświadczenie dla Pyfera, który tych walk na takim poziomie jeszcze nie miał w swojej karierze, a jest on zawodnikiem, który po takiej porażce jeszcze może się odbić. Ma bardzo mocne uderzenie, osiem walk wygrywał przez K O T K O, też potrafi skutecznie sprowadzać walkę do parteru i pracował mocno w ostatnich latach nad swoim parterem, też ma wy-, trzy wygrane przez poddania w swojej karierze. Jego rywal, Kanadyjczyk Marc-Andre Barriault, bardzo solidny zawodnik, również swego czasu znany z mocnych uderzeń, bo ma aż dziesięć wygranych przez K O T K O w swojej karierze, chociaż tylko dwie takie w U F C. Dobry wytrzymałościowo, ale na pewno dużo łatwiejszy do trafienia niż Jack Hermansson. Idzie na te wymiany z przeciwnikami i też dużo tych ciosów przyjmuje, a przyjęcie mocnego ciosu od Joe Pyfera może się dla niego źle skończyć, tak jak źle skończyła się dla niego walka z Chidim Njokuanim, który posłał go na deski w szesnaście sekund. Stylistycznie myślę, że jest to dobre zestawienie dla Joe Pyfera i postawię właśnie na wygraną Amerykanina przez nokaut. W kategorii półśredniej zmierzą się Ian Machado Garry z Michaelem Page'em. Irlandczyk niepokonany w zawodowej karierze, do tego siedem walk wygranych w U F C, Wcześniej siedem w Cage Warriors, gdzie zdobył pas mistrzowski. Ostatnie dwie walki z zawodnikami z rankingu w kategorii półśredniej pokonywał przez decyzję Neila Magniego i Geoffa Neala. Szczególnie dobrze Garry sobie radzi walcząc w stójce, dystansie. Potrafi punktować ciosami rywali, dobrze też kopie. No ale podobny styl walki, ale nawet zdaje się na wyższym poziomie prezentuje Michael Page. Były może trochę wątpliwości co do tego, jak przełoży się to na U F C, bo był on gwiazdą organizacji Bellator, ale bardzo udany debiut w walce przeciwko Kevinowi Hollandowi, gdzie nawet to rywal miał kilka centymetrów dłuższy zasięg ramion, a w walce wyglądało to, jakby to Page miał sporą przewagę zasięgu. Stosując też boczną pozycję potrafi takie wrażenie sprawić Michael Page, a jest on bardzo dobrym kickbokserem i pokazał, że wciąż ma świetny refleks i szybkość. W takiej walce, gdzie z Garym będą chcieli się wypunktować, no to może on uzyskać przewagę, bo to, co Irlandczyk robi dobrze, on zdaje się robić lepiej i wcale nie zaskoczy mnie nokaut w jego wykonaniu, szczególnie biorąc pod uwagę, ile ciosów był w stanie przyjąć Kevin Holland i to mocnych ciosów. Jeżeli podobnymi zostanie trafiony Garry, no to mam wrażenie, że tego nie wytrzyma. Postawię w tej walce na wygraną Michaela Page'a przez nokaut. W kategorii koguciej kobiet zmierzą się Mayra Bueno Silva z Macy Chiasson. Brazylijka, no to była pretendentka do pasa mistrzowskiego, przegrała właśnie w takim pojedynku ostatnią swoją walkę z Raquel Pennington. Została przez Amerykankę wypunktowana na pełnym dystansie pięciu rund. Wcześniej seria czterech zwycięstw w tej kategorii koguciej, no chociaż jedno ostatecznie zmienione na no contest z Holly Holm ze względu na nieprzejście testów antydopingowych, ale wciąż siedem poddań na koncie Brazylijki, jest bardzo groźna w parterze. W stójce też ma mocne uderzenia, ale dosyć dobrze sobie radzi w stójce również Macy Chiasson z jej kickboxingiem. Ma nad rywalką dosyć wyraźną przewagę wzrostu i zasięgu i pokazywała ona w swoich walkach, że potrafi z tej przewagi korzystać, ale dosyć dobrze czuje się również w walce w zwarciu i nie jest tak łatwo ją zaskoczyć, choć zdarzało jej się popełniać błędy. W walce z Mayrą Bueno Silva uważam, że powinna unikać parteru i spróbować może zawalczyć podobnie do Raquel Pennington, no ale może trochę bardziej w swoim stylu. Nie jestem jednak przekonany, czy taki plan ona wykona. Nawet w tej ostatniej walce z Pannie Kianzad musiała się oswobadzać z próby poddania balachą. W walce z Brazylijką popełnienie takiego błędu może kosztować ją cały pojedynek. A postawię tutaj na wygraną Macy Chiasson przez decyzję sędziowską.
W kategorii półciężkiej Anthony Smith zmierzy się z Romanem Dolidze. No tak ciekawie zestawione to starcie, bo pierwotnie miała być walka Jamahala Hilla z Khalilem Rountree. Rountree został zawieszony i na zastępstwo wszedł Carlos Ulberg. Później wypadł z kontuzją Jamahal Hill i za niego wszedł Anthony Smith. No i ostatecznie wycofał się też Carlos Ulberg i do walki wszedł Roman Dolidze. Gruzin przygotowywał się wcześniej do innego pojedynku, jeszcze w kategorii średniej, jednak wypadł mu rywal. Tutaj wchodzi do kategorii wyżej, półciężkiej, w której kiedyś walczył. A zresztą Smith był zawodnikiem kategorii średniej przez dłuższy czas. Niemniej, jeżeli ktoś tutaj będzie miał przewagę kilogramów, no to najprawdopodobniej będzie to Amerykanin. No Smith w ostatnich latach nie wyglądał w tych swoich walkach najlepiej, nie miał zbyt dobrych reakcji na ciosy przeciwników, ale zawsze waleczny, nie poddaje się nigdy i potrafi też wykorzystać swoje dobre umiejętności jiu-jitsu, co pokazał w ostatniej walce z Vitorem Petrino, którego poddał w pierwszej rundzie duszeniem gilotyną. Dolidze raczej nie poddał, no bo Gruzin jest bardzo dobrym grapplerem, chociaż miewa kłopoty ze sprowadzeniem rywali do parteru. No w stójce natomiast jest dosyć chaotyczny, wręcz niechlujny, lubi techniki obrotowe, takie duże ciosy, ale no Smith może być w stanie go skontrować. Sam też potrafi mocno uderzać, ma dziewiętnaście nokautów na swoim koncie. No mam wrażenie, że determinacja umiejętności Smitha mogą mu wystarczyć do wygranej na Dolidze, szczególnie jeżeli będzie górował siłowo nad rywalem. Postawię w tej walce na wygraną Anthony'ego Smitha przez decyzję sędziowską. W kategorii piórkowej Brian Ortega zmierzy się z Diego Lopesem. Bardzo ciekawe starcie zawodników top dziesięć w tej kategorii wagowej. Ortega po problemach z kontuzją wrócił po dłuższej przerwie i w rewanżu wygrał z Jairem Rodriguezem przez duszenie trójkątne rękoma w trzeciej rundzie. Jest on świetnym specjalistą brazylijskiego jiu-jitsu, zresztą jego przydomek T-City od jego specjalności duszeń trójkątnych. Przegrywał w U F C tylko z mistrzami Maxem Hollowayem i Aleksanderem Volkanovskim. On przegrał też z Jairem Rodriguezem, któremu się zrewanżował, ale to wtedy doznał kontuzji. No i nie obyło się dla niego bez kłopotów również w starciu rewanżowym, bo dużo ciosów przyjął od Meksykanina w tej walce, w pierwszej rundzie szczególnie. Jednak nie udało się Jairowi zakończyć tej walki przez nokaut, a Ortega jest wytrzymały. Kiedy sprowadzi przeciwnika do parteru, no to znajdują się oni w wielkich opałach. Jego stójka również jest bardzo dobra, świetnie boksuje, no chociaż nie wygląda to aż tak dobrze na tle takich rywali jak Holloway, Volkanovski czy właśnie Rodriguez. Zobaczymy, jak to się sprawdzi w starciu z Diego Lopesem. Brazylijczyk ma przewagę warunków fizycznych nad Ortegą. Ostatnie trzy walki w U F C kończył szybko w pierwszych rundach, nokautując lub poddając po knockdownie przeciwników.
Ani jednego sprowadzenia na jego koncie, obalenia w U F C. Wszyscy rywale, jeżeli lądowali z nim w parterze, to byli przez niego sprowadzani do tego parteru ciosami, za wyjątkiem Movsara Evloeva, z którym mierzył się Lopes w debiucie, wszedł na zastępstwo i przegrał ostatecznie przez decyzję, ale sprawił Rosjaninowi bardzo duże kłopoty i był bliski wygrania tej walki przez poddanie. Również jest on świetnym ekspertem brazylijskiego jiu-jitsu. No to dosyć ciekawe, czy zobaczymy jakieś wymiany w parterze pomiędzy nim a Brianem Ortegą. Możliwe, że Lopes sam spróbuje poddać Ortegę, no ale raczej większe szanse ma na zwycięstwo w tej walce w stójce. Jest to starcie trzyrundowe, co też powinno bardziej odpowiadać ze względu na większe doświadczenie Ortegi w walk na dłuższym dystansie. No, Brazylijczyk zdaje się z walki na walkę poprawiać. Tutaj ma zdecydowanie najtrudniejsze wyzwanie przed sobą, ale jego agresja, szybkość i siła w stójce mogą się okazać bardzo problematyczne dla Ortegi. Początek walki dla właśnie Amerykanina może być dosyć trudny, ale jeżeli Ortega to przetrwa, to może on przejąć inicjatywę w tym pojedynku, tak jak zrobił to z Jairem Rodriguezem. Chociaż Lopes zdecydowanie będzie zawodnikiem trudniejszym do skontrolowania w parterze i złapania na nim poddania. Bardzo możliwe, że to starcie zakończy się decyzją sędziowską. Ja postawię jednak na zakończenie w wykonaniu Diego Lopesa, mój typ na wygraną Brazylijczyka przez nokaut techniczny. W walce wieczoru w kategorii półciężkiej o pas mistrzowski w rewanżowym starciu zmierzą się Alex Pereira z Jirim Prochazką. Brazylijczyk w starciu z Czechem zdobył pas mistrzowski tej kategorii wagowej. Wcześniej zdobywał pas kategorii średniej. Imponujący bilans brazylijskiego mistrza już teraz dwóch kategorii wagowych, choć nie jednocześnie. W tej kategorii półciężkiej stoczył tylko trzy pojedynki, ale wszystkie trzy wygrał i były to trzy starcia z byłymi mistrzami. Na punkty niejednogłośnie pokonał Jana Błachowicza i wygrywał po ciosach z Jirim Prochazką i Jamahalem Hillem, którzy te tytuły mistrzowskie wakowali ze względu na kontuzję. Pojedynek dwóch niezwykle groźnych strikerów. Pereira, wiadomo, były mistrz Glory w kickboxingu. Prochazka dwadzieścia sześć wygranych w karierze przez nokaut bądź nokaut techniczny. Po porażce z Pereirą w ostatniej walce świetny występ z Aleksandarem Rakiciem, gdzie narzucił na rywala dużą presję mimo kłopotów w pierwszej rundzie, gdzie próbował może trochę bardziej technicznych wymian albo wyczuć rywala i przegrywał te wymiany z Rakiciem, ale kiedy narzucił presję i zaczął trafiać, no to Serb tego naporu nie wytrzymał i niewielu zawodników jest w stanie taki napór Prochazki wytrzymać. Dobrze sobie poradził z tym naporem Czecha Pereira w pierwszej ich walce, no ale wtedy Prochazka wracał po długiej przerwie spowodowanej kontuzją. Może to zaważyło też na jego występie. No niemniej tym razem ponownie Czech będzie musiał poradzić sobie z niskimi kopnięciami Brazylijczyka, próbami punktowania w stójce. No to Pereira potrafi robić, chociaż też specjalizuje się w szukaniu tego nokautującego uderzenia i złapał swoją lewą ręką Czecha w tamtej walce i może to zrobić ponownie. No, trzeba wziąć też pod uwagę to, że pierwotnie miała być inna walka wieczoru na tej gali. Obaj zawodnicy mieli niewiele czasu na przygotowania. Jeżeli dobrze pamiętam, to też Pereira po ostatniej walce z Hillem chciał zrobić sobie trochę dłuższą przerwę, żeby zaleczyć lepiej drobne kontuzje. No zobaczymy, kto z tymi warunkami sobie lepiej poradzi. Ja postawię na to, że ponownie zwycięży Alex Pereira. Mój typ na wygraną Brazylijczyka przez nokaut. To by było na tyle. Gala U F C trzysta trzy Pereira versus Prochazka dwa w nocy z soboty na niedzielę z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego czerwca. T-Mobile Arena w Las Vegas. Transmisja gali, karta wstępna rozpocznie się o północy. Transmisja w U F C Fight Pass. Karta główna od godziny czwartej w nocy, dostępna w kanałach sportowych Polsatu. Jak zwykle zapraszam do oglądania, kibicowania. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tej gali, jakie macie typy i co uważacie o moich. Jeżeli materiał wideo Wam się podobał, polubcie go. Przypominam też o subskrypcji kanału. Ja się już żegnam. Do usłyszenia.